Udostępnianie swoich zdjęć na konto K G W Europejki. Jesteśmy w przeglądarce zalogowani na swoim koncie. Tu jest moje konto. Wybieram zdjęcia, które chcę udostępnić dla konta K G W Europejki. Zawsze możesz kliknąć, podejrzeć, jak ono wygląda. I w tej chwili, jeżeli już widzimy wszystkie zdjęcia, klikamy tutaj ptaszek. Zaznaczamy, że to zdjęcie. Następnie wybieramy następne zdjęcie i przykładowe następne zdjęcie. Mamy trzy do udostępnienia zdjęcia. Klikamy tu w pierwszy udostępnij. Klikamy i tu wpisujemy adres K G W Europejki małpa gmail kropka com. Jeżeli raz wpiszesz, to już będziesz go miał tutaj do sugerowanego adresu. Klikasz w to, tu pojawiają się, że trzy. Ja już jedno wcześniej wysłałem zdjęcie, więc ono już jest, a tu trzy zdjęcia do wysłania. Możesz dodać komentarz i tak dalej. I klikasz wyślij. I to wszystko. Zdjęcia już poleciały.